Dobry wieczór, Ryszard Cebula, witam Państwa. Prawie ćwierć wieku temu wszyscy, w każdym razie z mojego pokolenia, nuciliśmy hiperprzebój Mr. Lennon, czyli Johnny woła cię świat. Autorzy tego utworu nadal koncertują, nagrywają płyty i mają wielbicieli, którzy za ich piosenki daliby się pokroić. Dziś kulisy sławy zespołu Universe. Muzycy spotkali się w 1981 roku na Śląsku, a gdy 2 lata później Mr. Lennon, ich pierwszy hit, zawojował listy przebojów, mieli po 20 lat. Słuchano ich nie tylko w Polsce, ale i Związku Radzieckim, Czechosłowacji, NRD i wśród Polonii amerykańskiej. Jednak mimo wyjątkowego daru nagrywania prawdziwych przebojów, krytyka nie doceniała Uniwersu i pewnie dlatego zespół nigdy nie należał do głównego nurtu polskiego popu. Czy dziś, ćwierć wieku od debiutu, są na to szanse? Zapraszam na reportaż Tymoteusza Drożdża.
Dzień dobry.
W tym przypadku są. Gdzie oni poszli wszyscy, kojarzysz? Kurde, są. On ma być tylko takim, wiesz.
Dobra.
Wielkie dzięki za wyrozumiałość. O 19 zaczynamy.
Czy wiesz, dlaczego program Uwaga, telewizja TVN zajęła się robieniem materiału o was?
No ja mam nadzieję, że z powodu tego, że nas nie ma i troszeczkę odświeżyć nas.
Pojęcia bladego nie mam.
Nie mam pojęcia. Aczkolwiek bardzo mnie to cieszy.
Bardzo chciałam zobaczyć zespół Universe w telewizji. W związku z tym po prostu rozpoczęłam akcję wysyłania maili do telewizji TVN.
Na forum rozpoczęliśmy taką akcję. Jedna z dziewczyn po obejrzeniu Kulis Sławy z mandaryną stwierdziła, że powinno być coś takiego właśnie o zespole Universe i rozpoczęła się akcja właśnie wysyłania maili.
Ja wysłałam maila.
No i jak widać się udało i bardzo fajnie.
Wywalczyli materiał o was wasi fani.
To mnie teraz zaskoczyło, zagiąłeś mnie. Fajnie.
W taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę.
Oni byli cudownie naiwni, szczerzy i tacy prawdziwi, tacy zupełnie nieskalani modami muzycznymi, tym wszystkim, co się na rynku działo wtedy. Oni istnieli sami dla siebie, strasznie szczerze to robili.
Mimo tej naiwności, a może właśnie dzięki niej, zespół szybko podbił publikę. Pierwsza dekada jego istnienia to m.in. czterokrotny udział, nagrody pierwsza, druga i trzecia oraz nagroda publiczności na Festiwalu Opolskim, wyróżnienie na festiwalu w Sopocie i dwukrotne zwycięstwo w plebiscycie Muzycznej Jedynki. W 1983 roku Blues o 5 rano przez 4 miesiące był na pierwszym miejscu listy przebojów telewizyjnej dwójki. Potem tych sukcesów nie udało się już powtórzyć.
Ja jestem jedynym tutaj w zespole, który żyje wyłącznie z muzykowania. Wiesz, nie mam jakichś wybitnych zarobków, ale godnie i spokojnie mogę żyć. Nie muszę jakoś wybitnie się martwić o to, czy będę miał na chleb, czy nie, czy będę miał na czynsz, czy nie.
Skąd pomysł, żeby grać muzykę, a nie zostać na przykład chemikiem, bo skończyłeś technikum chemiczne?
Znaczy to było tak, ja miałem wielkie problemy z mową, bo jąkałem się od 4. roku życia i jak kończyłem szkołę podstawową i mieliśmy chemię, to jak z probówki do probówki się coś przelewało w szkole, to się zrobiło z żółtego czerwone i tak dalej. Ciekawe to było. Ja mówię, no fajna nawet praca, nie trzeba by się było odzywać w jakimś laboratorium, popracować sobie. Ale co mogę powiedzieć, że nawet pani z technologii chemicznej, która tam jakby mnie prowadziła, zresztą ja byłem osobą, która jako jedyna umiała grać na fortepianie w tym technikum chemicznym. Powiedziała, że Heniek jednak, gdyby co, to ty się zajmij jednak graniem, śpiewaniem, bo ja myślę, że to ci chyba będzie lepiej wychodziło. Zresztą nawet przy tym jąkaniu również przy śpiewaniu nie widać tej wady.
Henryk i Mirosław, liderzy zespołu Universe, są rodowitymi Ślązakami. Tu się wychowali i mieszkają do dziś.
Kto cię wychował tak naprawdę?
Tak naprawdę to mój dziadek w Chorzowie Starym, kiedy wziął mnie jako dziewięciolatka, wziął do siebie, pokazał mi naprawdę, czym są pewne wartości takie męskie. To on chciał za wszelką cenę, żebym poszedł do szkoły muzycznej i co mu się do końca nie udało, bo w końcu poszedłem do szkoły muzycznej na klarnet w Chorzowie, a ja chciałem iść na gitarę, bo dziadka jakoś bardziej ten klarnet zachwycił. No i chodziłem tam tylko pół roku, a potem z klarnetem chodziłem na boisko Azotów Chorzów i <laughs> tam grałem w piłkę.
Mirosław Breguła nie tylko grał w piłkę, trenował też biegi w jednym z chorzowskich klubów sportowych.
Był naszym mocnym punktem, mieliśmy mało biegaczy, którzy reprezentowali nas w biegach średnich i długich. On był właśnie takim długodystansowcem. Mirka Bregułę wspominamy bardzo mile i byłoby cudownie i wspaniale, gdyby on tutaj znowu się pokazał. I mam nadzieję, że jak pogoda się zmieni, również zobaczymy Mirka na bieżni i będzie się dalej przygotowywał przynajmniej i ćwiczył dla siebie i dla swoich dzieci.
Wielu z nas.
Mr. Lennon tą piosenką Universe zadebiutował na scenie ogólnopolskiej. Zespół najbardziej znany był jednak na rodzinnym Śląsku. Tam też poznał ich początkujący wówczas Jacek Stachurski.
Wołam cię ja,
Dużo występowaliśmy w tych samych miejscach. Zazwyczaj było tak, że my pierwsi, oni na końcu. Universe był główną gwiazdą. No i nie ma co ukrywać, też miał big time. Jego utwory były bardzo dobrze znane, bo nasze to tam kiepściutko. Znaczy, można śmiało powiedzieć, że w ogóle były nieznane. Popularność z Universu sięgała teraz, myślę, Michała Wiśniewskiego.
Co się działo po koncertach w momencie waszej świetności?
No to przeróżnie się działo. Po koncercie była jakaś flaszka, były jakieś tam różne sytuacje. Było tych dziewczyn sporo, które chętnie by się z nami do autobusu zabrały. Wszystko to, wiesz, nie żałuję ani jednej chwili, ani jednego momentu, jaki się wówczas wydarzył. Mnie się to bardzo podobało na początku. Nie ma lepszego życia, kurczę, wszędzie ci stawiają, wszystko się zgadza, możesz sobie jeździć po całej Polsce, jesteś sobie kawalerem. Na pewno nie zdarzyło mi się uciekać w żadne narkotyki i tego rodzaju historie, ale od alkoholu nie stroniłem. Był czas takiego już totalnego <laughs> wariactwa, ale to się w pewnym momencie ustabilizowało i uspokoiło.
Czy warto dalej żyć?
Czy uważasz, że Mirek ma problem z alkoholem?
Uważam, że ma. Uważam i zresztą on już był nawet 2 razy na odwyku. Nawet były to momenty takie, no, które widać było, że żeby wpaść w ogóle w to wszystko, no to trzeba coś przeżywać, więc co tam przeżył. Natomiast po wyjściu napisał sporo rzeczy, które wręcz jakby pokazują, jaki to jest problem. Podejrzewam, gdyby nie przeżywał tego problemu, być może kilku piosenek by nie było. Natomiast tu jest jakby no postanowienie, tak samo jak ja z tym jąkaniem, no musiałem zerwać mimo wszystko, bo to też jest taki nałóg, to jest normalnie jest potrzebna terapia, bo człowiek jest przyzwyczajony się jąkać ileś tam lat i nagle powiedzieć sobie już nigdy, to nawet się nie chce w to wierzyć. Zresztą ja nawet teraz jak mówię, nie jest to idealne, natomiast nie boję się ludzi.
W tym miesiącu wylosował pan Jarosław Mejke z Pruchnej, województwo bielskie.
Jarosław Mejka, miejscowość Pruchna.
Heniek miał wielki problem z tym jąkaniem. Do tego stopnia, że on się w ogóle bał odezwać. On uciekał przed dziennikarzami, on uciekał przed ludźmi. Chował się w siebie, bo to go krępowało.
Dziś Henryk już się nie jąka. Założył centrum terapii, w którym pomaga innym.
Mirek natomiast już wtedy troszkę odstawał, on jak gdyby też żył w zupełnie innym świecie. No był, tak jak się różnią ludzie, oni ze sobą współpracowali, bardzo też się lubili, ale też byli osobno cały czas. To dziwna para.
Heniu mi powiedział, że jego wielkim problemem w życiu było to, że miał problem z jąkaniem się i on sobie z tym problemem poradził. On uważa, że twoim problemem w życiu był alkohol. Czy ty sobie poradziłeś z tym problemem?
Znaczy nie ma teraz sytuacji takiej, którą bym nazwał, że jest jakiś dramat i tak dalej. Nigdzie nie muszę uciekać, nigdzie, wiesz, no, nie ma tych szaleńczych jazd po całej Polsce, nie wiadomo po co, nie wiadomo z kim i tak dalej.
Dlaczego rozstałeś się z żoną?
Dostajesz takie sygnały, mówię teraz o sobie, wiesz, o sygnałach od mojej żony, od Lidii. Dostajesz takie sygnały, takie szpileczki. To potem powoduje masę nerwowych sytuacji, no i ta masa wreszcie pękła. Tak się stało, jak się stało.
Można powiedzieć, że twoja żona po prostu miała dość niebieskiego ptaka, który jest rock'n'rollowcem i od czasu do czasu popija i no nie interesuje się.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Czy jesteś dobrym ojcem? Jak siebie oceniasz?
Byłbym zdecydowanie lepszym, gdybym był z powrotem tam, gdzie byłem, ale teraz staram się, wiesz, no być... Mój starszy syn za chwilę będzie miał 18 lat, żyje sobie swoim życiem, aczkolwiek też sobie porozmawiamy co jakiś czas. No młodszy dużo więcej potrzebuje mnie niż czas, jaki mu poświęcam. Bo zaraz po pierwszym obiegu leci, wiesz? No to leci od początku.
Pod okiem ojca Tomek stawia pierwsze wokalne kroki.
Raz, dwa, trzy. Mój syn również śpiewa. Zaśpiewa piosenkę Chiny gościnnie. Tomek, prosimy cię.
Patrzę w niebo, jakbym czekał na znak. Gwiazdy smoka wciąż nie dają mi spać i całą noc.
Dawaj ściany, Tomek. Fajnie było, Piotruś? Fajnie. Piotrek, chodź, kochanie. Nie było za głośno?
Nie.
Dało się żyć?
Dało się żyć.
Dobra, to.
Jaka jest przyszłość zespołu Universe?
Dla mnie to jest wielka niewiadoma. Jeżeli będzie jakieś światło w tunelu, które spowoduje, że warto nagrywać kolejną płytę, to ja bardzo chętnie, wiesz, jest ponad 60 piosenek, które są już gotowe, które można byłoby w każdej chwili zrobić.
25. rocznica powstania Uniwersu upływa w październiku. Breguła i Cich chcą z tej okazji zorganizować koncert z udziałem muzyków, którzy przez te wszystkie lata z nimi współpracowali. Być może będzie to okazja do wielkiego powrotu grupy. Trzymamy zatem kciuki. Dziś w programie to wszystko. Za chwilę w TVN Taniec z Gwiazdami, a jutro uwaga i Zbigniew Łuczyński. Do zobaczenia.
Na wieczór tańca z gwiazdami zaprasza Nestle, producent After Eight, deserowych czekoladek z miętą.